Cześć wszystkim. Było niedawno o żywiołach, o alchemii i wszystkim, co jest z tym związane. Więc zapraszam Was dzisiaj na wysłuchanie mitologii Siouxów o powstaniu świata, a dokładniej mit Lakota. Zapraszam do słuchania. Skała i ziemia. Inyan, czyli skała, nie miał początku. Był, gdy nie istniało nic innego. Jego duchem był Wakantanka i był on pierwszym z wyższych bogów. Był miękki i bezkształtny jak chmura, ale miał całą moc i był wszędzie. Była wtedy też Han, lecz nie, nie była ona istotą istniejącą, lecz tylko czernią i ciemnością. Inyan pragnął wykorzystywać swą moc, lecz nie mógł uczynić nic, ponieważ nie istniało coś, na czym mógłby ją wypróbowywać. Jeśli miałby tam być jeszcze ktoś, musiałby stworzyć go z samego siebie, dać mu ducha i część swojej krwi. Tyle, ile krwi dałby z siebie, tyle też utraciłby mocy, ponieważ moc zawarta była w jego krwi. Zdecydował się jednak stworzyć coś jako część z siebie. A żeby to zrobić, wziął to, co rozciągało się na jego krawędziach i stworzył wielki, wspaniały dysk. Nazwał ten dysk Maka, czyli ziemia. Do Maka dodał ducha, czyli Maka Akan, bogini ziemia. Ona jest drugim z wyższych bogów, lecz pozostaje tylko częścią Inyan. Gdy Inyan spojrzał na Makę, ujrzał, że jest piękna, lecz niema. Nie śmiała się ani nie płakała, nie drżała ani się nie poruszała. Była cicha jak martwy głaz. Tak, jakby cichy on sam. Wtedy Inyan zrozumiał, że stworzył ciało, lecz nie tchnął w nie ruchu. Zatęsknił, aby Maka mogła się poruszać, aby mogła drżeć i śpiewać, aby mogła tańczyć w kręgu wszechświata.
Wtedy Inyan dał z siebie jeszcze jedną cząstkę. Wyciągnął krew, która w nim płynęła, i rozlał ją po krawędziach maki. Ta krew spłynęła po jej powierzchni, wypełniła jej zagłębienia, aż stała się Mni, czyli wodą. Mni jest trzecim z wyższych bogów, a jest ona córką Inyan i Maki. Mni poruszyła się po ciele Maki i wypowiedziała pierwsze słowo, bo woda zna język, którego skała nie zna. Makę po raz pierwszy coś otuliło i poruszyło. Lecz jeszcze nie było wiatru, więc Mni spoczywała tylko w dolinach i nie unosiła się w górę. Inyan chciał, by woda mogła tańczyć, by mogła wzlatywać ku niebu, jak pragną duchy. Wtedy wezwał kolejną moc z siebie, ostatnią, której jeszcze nie użył, moc ruchu. Wypuścił ją ku górze, aż powstał Taku Skanskan, zwany Skan, czyli ruch, który jest powietrzem. Skan jest czwartym z wyższych bogów. Niewidzialny, lecz obecny. On poruszył Mni, a Mni wzniosła się ku górze, stając się mgłą i chmurą. Gdy Skan zapragnął spocząć, opadła znów jako deszcz. W ten sposób ziemia, woda i powietrze zaczęły rozmawiać ze sobą swoim świętym językiem. Ale jeszcze było zimno na mace, a woda była ciężka, a powietrze blade. Yin wiedział, że musi rozniecić światło. Dał z siebie ostatnie, co miał, ogień krwi, który pozostał jeszcze w jego wnętrzu. Wysłał go w niebo, a ogień ten stał się Wi, słońcem. Wi jest piątym z wyższych bogów. Gdy słońce spojrzało na Makę, ogrzało jej ciało, wysuszyło nadmiar wód, poruszyło w niej nowe życie. Tak narodziły się cztery moce, które od tej pory tworzą wszystko, co istnieje. Maka, ziemia, co trwa, Mni, woda, co płynie, Skan, powietrze, co tańczy, Wi, ogień, co świeci i grzeje.
Inyan, który był pierwotny, stał się twardy i nieruchomy, albowiem oddał cały swój ruch, całe swoje ciało i całą swą krew. Od tej pory pozostał jako kamień, ale każdy kamień wciąż pamięta, że był Bogiem. Każdy głaz, który dotkniesz, wciąż drży od dawnej mocy. Gdy Maka, Mni, Skan i Wi zamieszkały już razem, Inyan spoczął, bo stał się twardy i nieruchomy jak skała, który nie zna snu ni ruchu. Lecz jego duch pozostał jako Wakantanka, wielka tajemnica, i spoglądał z wysokości na swoje dzieci. Maka, czując ciepło Wi i śpiew Mni, zapragnęła dać życie. Poruszyła się po raz pierwszy z radości, a w jej wnętrzu powstały pierwsze nasiona. Te nasiona od słońca wzięły chęć wzrastania, od wody wzięły miękkość, od powietrza lekkość, a od ziemi siłę. Zrodziły się trawy, kwiaty i drzewa. Gdy rosło wszystko ku niebu, Skan spojrzał na nie i zapragnął, by ktoś mógł się nimi posilić. Więc rozdmuchał pył ziemi nad Mni, a ta połączyła pył z wodą i uformowała pierwsze ciała. Maka dała im twardość, Mni krew i wilgoć, Skan oddech, a Wi ciepło życia. Tak powstały zwierzęta, biegacze, pełzacze, pływacze i latacze. Patrząc na nie, cztery moce uśmiechnęły się, lecz zaraz spoważniały, bo żadne z tych stworzeń nie pamiętało źródła, z którego pochodzi. Biegały, ale nie znały modlitwy. Piły wodę, ale nie znały wdzięczności. Ogrzewały się w słońcu, ale nie dziękowały ogniskowi.
Wdychały powietrze, ale nie rozumiały, że jest darem. Wtedy Wi przemówił. Stwórzmy takiego, który będzie znał nas wszystkich. Takiego, który będzie chodził po mace, pił mini, oddychał skanem i ogrzewał się we mnie, lecz nie zapomni, skąd pochodzi. Maka powiedziała, Maka powiedziała, wezmę glinę i uformuję mu ciało. Mni powiedziała, ja dam mu krew, aby płynęła w jego żyłach jak rzeka pamięci. Skan rzekł, ja dam mu oddech, aby śpiewał i mówił słowami. Wi zaś powiedział, ja dam mu ducha, aby płonął w nim ogień świadomości. Tak powstał Wihasa, człowiek. Pierwszy, który był synem wszystkich żywiołów zarazem. Jego kości są z maki, jego krew z mni, jego oddech ze skana, a jego serce z wi. Dlatego krew jest ciepła, oddech niewidzialny, ciało ciężkie, a dusza wiecznie głodna światła. Lecz cztery moce rzekły do niego: nie zapomnij, z czego zostałeś uczyniony. Jeśli zapragniesz siły, usiądź na skale, bo skała zna prawdę o cierpliwości. Jeśli będziesz zmartwiony, idź do wody, a ona zabierze twoje troski. Jeśli będziesz zmęczony, połóż się na ziemi, a maka cię poniesie. Jeśli będziesz zagubiony, stań w wietrze, a skan popchnie cię ku właściwej stronie. Gdy będziesz gasnąć, wyjdź ku słońcu, a wi zapali cię od nowa. Człowiek skinął głową i odszedł. Od tej pory każdy człowiek nosi w sobie cztery żywioły. I jeśli choć jeden z nich zaniedba, cały staje się słaby. Na początku Wihasa pamiętał słowa czterech mocy. Żył w zgodzie z nimi. Chodził lekko po mace, pił z mni z wdzięcznością.
Podnosił twarz ku Wi, zanim otworzył oczy, a do Skana modlił się wiatrem swoich pieśni i żyło mu się dobrze. Lecz z czasem, gdy jego kroki stały się liczne, a jego myśli cięższe od ciała, zapomniał. Ujrzał skałę i zamiast dziękować, zapragnął ją rozłupać, by sprawdzić, co ma w środku. Spojrzał na Mni i nie pił jej z wdzięcznością, lecz brał ją bez miary. Poczuł Skan na swojej skórze i nazwał go przeciwnikiem, a nie posłańcem. Stał długo pod Wi i zamiast dziękować za światło, zamarzył, by samemu świecić jak on. Cztery moce spojrzały na niego i rzekły: zapomniałeś, kim jesteś. Skoro nie pamiętasz naszych darów, przypomnisz je sobie poprzez próby. Pierwsza wystąpiła Maka. Ziemia zatrzęsła się pod stopami człowieka i rzekła: jeśli mnie nie szanujesz, wrócę cię tam, skąd przyszedłeś. Twoje ciało jest ze mnie. Jeśli kroczysz ciężko i wyniośle, ja cię połknę. Człowiek przestraszył się i padł na kolana, składając dłonie na glebie. Maka ucichła. Zrozumiał, że kto jest z gliny, ten nie ma prawa unosić się jak dym. Potem wystąpiła Mni. Wody zebrały w rzekach, wdarły się na brzegi, uniosły jego dobytek. Rzekła Mni: jeśli mnie nie cenisz, zabiorę ci wszystko, co zbudowałeś. Albo mnie pij z szacunkiem, albo będziesz się we mnie topił. Człowiek wszedł do wody, zanurzył dłonie i poprosił, by uspokoiła swe fale. Rzeki się wyciszyły. Zrozumiał, że kto nie zna wdzięczności, ten utonie w tym, co brał bez miary. Następnie wystąpił Skan. Wiatr wstał z czterech stron naraz, kręcąc piasek w oczy człowieka. Zawołał: mówiłem do ciebie, ale nie słuchałeś. Przybyłem jako szept. Teraz przychodzę jako burza. Jeśli nie rozumiesz mojej mowy delikatności, zrozumiesz moją siłę.
Człowiek rozpalił ognisko i usiadł cicho, pozwalając, by wiatr wysuszył jego ubranie. Skan uspokoił się. Zrozumiał, że kto nie słucha lekkości, ten zostanie przewrócony. W końcu wystąpił Wi. Słońce stało się ostre jak nóż. Spaliło jego plony, wysuszyło jego usta. Rzekło Wi: chciałeś świecić jak ja, a nie umiesz nawet stać w moim blasku. Jeśli chcesz być światłem, naucz się, czym jest gorąco cierpliwości. Człowiek spojrzał w niebo, wzniósł ramiona i powiedział: nie chcę być tobą, chcę cię tylko pamiętać. Wi schował swój żar. Człowiek od tamtej pory zrozumiał, że żywioły nie są jego wrogami. One są jego nauczycielami. Kto ich nie słucha, tego uczą przez ból, a kto słucha, tego uczą przez mądrość. Po wielu próbach człowiek zrozumiał, że każdy żywioł ma swoje prawa i swoją moc. Nie są one do pokonania, lecz do współpracy. Wtedy, gdy przyjął tę prawdę, nastąpiło coś niezwykłego. Maka, ziemia, ugięła się lekko pod jego stopami i rzekła: kto nauczy się mnie szanować, nie utonie ani nie upadnie. Mni, woda, uniosła fale tak, że musiał się w nich zanurzyć i rzekła: kto we mnie kąpał się w pokorze, znajdzie w sobie radość i płynność życia. Skan, powietrze, zawiał cicho w jego włosy, unosząc pył i liście, i rzekł: kto nauczy się poruszać lekko, lecz nie uciekać, znajdzie w sobie drogę między myślami a sercem. Wi, ogień i światło, spalił jego strach i rzekł: kto przyjmie mnie nie jako wroga, lecz jako przewodnika, zapłonie własnym światłem, by ogrzewać świat.
I wtedy człowiek stanął pośród wszystkich czterech żywiołów. Jego ciało było ciałem Maki, jego krew krwią Mni, jego oddech oddechem Skana, a serce ogniem Wi. Po raz pierwszy poczuł, że nie jest jedynie człowiekiem, jest strażnikiem, który musi utrzymywać równowagę. Od tego dnia każdy czyn człowieka był alchemią. Gdy budował dom, pamiętał ziemię. Gdy pił wodę, pamiętał rzeki i deszcze. Gdy oddychał, pamiętał powietrze, które niesie życie. Gdy karmił ogień, pamiętał ciepło, które podtrzymuje światło. A gdy umierał, jego ciało powracało do Maki, jego krew do Mni, jego oddech do Skana, a ogień serca do Wi. I tak odradzał się w kolejnych pokoleniach, przekazując mądrość czterech mocy tym, którzy chcieli słuchać. Tak powstała pierwsza nauka ludzi Lakota. Człowiek nie jest władcą świata, jest jego strażnikiem. Kto zna swoje żywioły, ten zna siebie. Kto zna siebie, ten potrafi kochać i tworzyć. Od tej pory, kiedy patrzysz na skałę, wodę, wiatr czy słońce, pamiętaj, każdy z nich nosi ślad Indiana, Maki, Mni, Skana i Wi. A jeśli w sobie znajdziesz ich echo, jesteś częścią pradawnej alchemii wszechświata. Kochani, dziękuję ślicznie za wysłuchanie. To był mit Lakota. Serdecznie polecam przeczytać sobie. I co? Zostawiamy suba, zostawiamy komentarz. Jeżeli chcecie więcej takich ciekawych mitów, piszcie w komentarzach. A jak na razie trzymajcie się ciepło.